Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj e, przynosiny rudosterek. A jak widzicie, tutaj jedna para, tutaj druga para, tutaj cztery młode e, i tutaj para suncheek i samczyk normal. E, papugi e, daję do woliery. Już mam trochę poprzekładane, więc zaraz Wam pokażę. E, trochę się dzieje, bo jak widzicie, no to jest pracy sporo. E, zaraz sobie fajnie wszystko ogarniemy, poprzenosimy papugi. E, wykluły się gołąbki diamentowe, więc to jest super nowość. E, w pomieszczeniu została tylko jedna para rudosterek e, i zostały gołąbki. E, tamte rudosterki pewnie jutro przyniosę sobie na spokojnie. E, mam taką samiczkę tam, którą jak się łapie w siatkę, to po prostu jakiegoś ataku dostaje jakieś padaczki, nie wiadomo czego. A ja dzisiaj nie chcę się po prostu denerwować e, z przenosinami jej i sobie zaraz wszystko jakoś fajnie obmyślimy. Prawdopodobnie młode zostawię z rodzicami w jednej klatce. E, tutaj samiczki dwie są do sprzedania tak czy siak, więc one trafią do, e, do jednego boksu, a samczyki są dalej e, powiedzmy na topie i będą nam potrzebne, więc one e, zostaną przeniesione do innego boksu. Dobra, ja się biorę za robotę i wam później wszystko e, pokażę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po zmianach. W boksie numer jeden to jest ten oswojony samczyk. O, podchodzi. E, to jest on tutaj. E, oprócz niego e, jego samiczka e, Suncheek tam z tyłu. Tu na patyku e, Dilute, nie. Tu jest na misce Dilute Opalin. Opalin na Dilute, e, Suncheek z tyłu, a to musi być Dilute e, Cynamon to po prawo. E, to są młode, które gdzieś tam między sobą mogą się dobierać, one są jeszcze za młode na lęki, więc sobie spokojnie tu będą czekać. Kolejny boks to są też papugi, które zostają u mnie dalej w hodowli. Tutaj samczyk holenderski. Zobaczcie. Ten, co tak lata tam, to jest samczyk z mojego odchowu. On jest dilute ze szpaltem na turkus. Bardzo fajny samiec, jeśli chodzi o minty. Tutaj mój odchów, samiczka turkus na dilute. I tutaj dwa młode, jeden Pineapple Red po lewej stronie i po prawej tutaj na, sam, na, na, na samym środku pomiędzy tymi dwoma papugami Opalin Red. Tutaj mamy natomiast klatkę jeszcze wolną. Tutaj prawdopodobnie trafi albo ta para z pomieszczenia, ta jedna, która została, albo pomyślimy. I ostatni boks to są papugi, które e, są zarezerwowane lub e, są do sprzedania. Tutaj mamy samice. Je, tu i tu są dwie samice, te, które były w parze. E, tak jak mówiłem, ja ich nie będę zostawiał. E, miały zostać tylko dlatego, że e, dobrały mi się, e, już dałem im czas, ale no niestety. Na dole jest opalin cynamon, samiec. E, tu mamy samicę e, Turkus Pineapple. Tu zeskoczył, e, sa, e, tu zeskoczyła samica e, Dilute. E, tam mamy samca prawdopodobnie e, cynamona. Cynamon na suncheek. I tutaj druga samica e, Turkus Pineapple. Jak widzicie, wszystko się upowiodło. Zaraz wejdziemy do woliery, pokażę wam, gdzie dałem e, moją dorosłą parkę z młodymi. Początkowo chciałem e, tego sunchika młodego dać tutaj i jednego pineapple, bo prawdopodobnie sobie zostawię je trochę na dłużej. Ale pomyślałem, że skoro je przenoszę, to jest i tak duży, e, duża zmiana, duży szok dla tych papug. Więc e, na razie dam je tam, a później na zimę, jak będę zabierał, to je poprzenoszę. Tam i tak siedzi w, w dużej klatce hmm, sześć papug, cztery młode i dwie dorosłe, więc wydaje mi się, że to tutaj też nie ma sensu dopychać, żeby zrobiło im się ciasno. Na razie siedzę, obserwuję, trochę się ganiają jak to rudosterki, ale specjalnie powkładałem je tak, żeby każda była tak jakby w nowym boksie. Tak jakby, żeby to żaden boks tak jakby nie był zajmowany przez daną papugę, żeby po prostu nie było jakiejś krwawej wojny. Dobra, chodźcie, pokażę wam te kolejne rude. E, słuchajcie, tutaj są przyniesione te papugi. E, mamy tutaj sześć papug. No jednak widzicie, tamte i te lubią być na siatce, to ich z całego piękna nie zobaczycie. Chyba że się uspokoją i, i poszczególne młode gdzieś tam wyłapiemy. Zobaczcie, jakie piękne. Pineapple na suncheek. I tutaj tak samo. Ten jest najpiękniejszy. Mamy też tutaj suncheeka. Zobaczcie. Suncheek Ki dwa tutaj są. O. Muszę oddalić, może będzie lepiej widać. No niestety one chyba będą tak pozować, e, więc na to nic sobie nie poradzimy. Ale mają dużą klatkę, e, dwa metry na metr na metr, więc na sześć papug to będzie fajny, e, Fajny wymiar. Tutaj papugi. Zobaczcie, ten mój Pineapple z tą samiczką Suncheek się dobrał. Może coś z tego będzie. Nie mówię, że nie, taka para by mi odpowiadała. Tutaj w tych papugach jedna para będzie. Będzie ta samica tutaj, turkus łamana na dilut z samcem, o, nie widzicie, z samcem tym tutaj, o, to jest z tym, z tym Holendrem tutaj, ta samica. Więc no, zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie spoko. I co? Może jakoś niedługo aktualizację z gołąbków diamentowych zrobimy, bo no, są młode. Są trzy młode, jest jeszcze jedno jajko. Zaraz wezmę długopis do prześwietlania. Długopis, czyli no, czyli ten mój, ee, tą moją latarkę. Prześwietlę ostatnie jajko gołąbków i e, papugi z pomieszczenia wy, wywalimy. Papugi trafią tutaj, papugi będą mogły łapać promienie słoneczne. I, i to bardzo dobrze im na pewno zrobi. Dobra, słuchajcie. Szkoda, że tamte nie chcą pozować. No ale tak jak mówię, no taki urok. Chociaż są piękne, żałujcie, że ich nie widzicie. E, my jutro, ten odcinek możliwe, że jest nie o siedemnastej, bo mogę się nie wyrobić. Nie wiem, która jest godzina teraz, pewnie czwarta, więc pewnie się nie wyrobię. Ale on trafi, a jutro widzimy się o godzinie czternastej. Pa, pa!